Prawda jest taka, że rządy cały czas atakują naszą wolność, cały czas atakują naszą prywatność. Kryptowaluty istnieją dlatego, że nie udało się ich na początku yy, zniszczyć. Świat, w którym przelewy idą kilka dni, świat, w którym system bankowy działa absolutnie dziadowsko, nie jest yy, spowodowany tym, że my mamy jakieś problemy z technologią. Nie, my mamy problemy z rządem i z regulacjami. Stąd jest jasny i absolutnie jednoznaczny wniosek, że jedynym celem pseudoderegulacji jest zbliżenie systemu blockchainowego do systemu finansowego. No i tak się właśnie dzieje, dokładnie tak się dzieje w Europie. Dzień dobry, ja się nazywam Tomasz Mentzen, współpracuję już od parunastu lat z firmą Bitomat kropka com i prywatnie, a raczej publicznie jestem też politykiem Konfederacji. Dobrze, no to tak, ja chciałem trochę wrócić do korzeni, ponieważ było tutaj dużo o inwestycji, było dużo o tym, dlaczego na przykład warto inwestować w bitcoina czy też w inne kryptowaluty, a ja chciałem powiedzieć o tym, po co nam w zasadzie był ten bitcoin i jakby jak to się stało, że on powstał i dlaczego niekoniecznie inwestycje w kryptowaluty są tym, czym bitcoin, tym, czego bitcoin potrzebuje. Otóż jak wszyscy wiemy, bitcoin powstał po to, żeby przeciwstawić się do druku pieniądza, żeby przeciwstawić się cenzurze transakcji finansowych i żeby zwiększyć prywatność użytkowników, czy to kont bankowych, czy to, czy to jakichś tradycyjnych systemów finansowych. I teraz yy, mówi się bardzo często, że Bitcoin jest przełomową technologią, ponieważ umożliwił takiego rodzaju funkcjonowanie, czyli właśnie prywatne, yy, niecenzurowalne i z ograniczoną podażą. I oczywiście jest to nieprawda, w sensie yy, trzeba sobie uzmysłowić, że świat, w którym, czy waluta, która funkcjonuje w sposób prywatny, bez możliwości do druku, czy też bez możliwości blokady środków, czyli to, czym jest Bitcoin i dlaczego jest taki cenny, on już istniał. To jest coś, co zostało wynalezione już wieki temu. Jakby złoto chociażby, czy jakakolwiek inna twarda waluta również spełniała bardzo wiele tych, tych, tych własności. Bitcoin jako decentralizowana, zdecentralizowana natura, jedyne co on robi tak naprawdę, to on pozwala stworzyć taki system płatności, pozwala stworzyć taki system monetarny wbrew rządowi. To, że wcześniej mieliśmy, najpierw mieliśmy taki system, a później przestaliśmy go mieć, właśnie w wyniku regulacji, w wyniku coraz to większego zainteresowania rządów naszymi pieniędzmi, my straciliśmy taki system, nie dlatego, że zgubiliśmy technologię, tylko dlatego, że rządzący nie chcieli, żebyśmy taki system mieli. Więc e, świat, gdzie przelewy, tak jak tutaj kolega z Zondy bardzo ładnie mówił, świat, w którym przelewy idą kilka dni, świat, w którym system bankowy działa absolutnie dziadowsko, nie jest spowodowany tym, że my mamy jakieś problemy z technologią. Nie, my mamy problemy z rządem i z regulacjami. Przecież w świecie, w którym jest możliwość, nie wiem, oglądania albo rozmawiania na kamerce w, w trybie H D, jadąc pociągiem, naprawdę jest światem, który technologicznie dałby radę zrobić przelew w parę sekund. To, to, to nie jest problem technologiczny, problem jest z nastawieniem rządzących. I teraz to jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne, żeby sobie uzmysłowić, że jeżeli ktoś mówi, że jest zwol- zwolennikiem kryptowalut, jeżeli jakaś siła, czy polityczna, czy społeczna, twierdzi, że ona chce wspierać kryptowaluty, że ona chce wspierać rozwój kryptowalut, to ona tak naprawdę, gdyby ona chciała wspierać prawdziwy rozwój kryptowalut, to by znaczyło, że ona by chciała wspierać właśnie te cechy kryptowalut, które je czynią tak atrakcyjnymi, czyli limitowana podaż, brak możliwości cenzury, czy też jakaś swego rodzaju prywatność transakcji. Więc jeżeli jakieś rządy państwa twierdzą, że wspierają rozwój kryptowalut, to tak naprawdę one jedynie co może wspierają, to wspierają, nie wiem, wzrost kursu kryptowalut, bo to jest to, co ich interesuje, a nie interesują ich te naprawdę te prawdziwe wartości, które za kryptowalutami stoją. A i to jest to, co chciałbym Państwu powiedzieć, że to one są tak naprawdę najważniejsze. One są najważniejsze dlatego, że tu mój przedmówca mówił sporo o wojnie między państwami, a ja chciałbym powiedzieć o wojnie, która się toczy cały czas pomiędzy obywatelami państw, a państwami, a rządzącymi. Ta wojna istnieje, ona jest faktyczna, to nie jest teoria szurska spiskowa. Prawda jest taka, że rządy cały czas atakują naszą wolność, cały czas atakują naszą prywatność. Tak naprawdę jedynym blokerem totalnej inwigilacji, totalnego panowania nad swoimi obywatelami jest technologia. Już jakby wraz ze wzrostem technologii, ze wzrostem operacyjności państw narodowych wzrasta poziom biurokracji, wzrasta poziom inwigilacji. I to jest fakt, to nie jest, to nie jest teoria spiskowa, to jest fakt. Już teraz są dyskusje, chociażby parę dni temu na szczęście wygrana dyskusja na temat chat control, czyli chat control to jest taka idea, że oczywiście w trosce o nasze bezpieczeństwo każde zdjęcie, które wysyłamy telefonem i szyfrujemy je jakimś komunikatorem end-to-end, jeszcze na naszym telefonie przez oprogramowanie sztucznej inteligencji miałoby być skanowane i sprawdzane, czy przypadkiem nie naruszamy praw, praw dzieci tutaj akurat konkretnie. No i teraz proszę sobie, pro, proszę to jakby zrozumieć, jak bardzo oni by chcieli zagarnąć naszą prywatność. To nie jest, jakby to się dzieje naprawdę. To nie jest tak, że, że fanatycy prywatności powiedzmy coś sobie wymyślają. Nie, to jest całkowicie realny problem. I teraz kryptowaluty tak naprawdę są jednym z narzędzi walki przeciwko wszechogarniającemu, wszechogarniającej właśnie inwigilacji i kontroli. To jest fakt. Kryptowaluty istnieją dlatego, że nie udało się ich na początku yy, zniszczyć. Tutaj wcześniej ze sceny padło, że gdyby Satoshi Nakamoto próbował na samym początku ulegalnić swój system, to najprawdopodobniej ten system by po prostu upadł, by się nie przyjął, albo by został legalnie zniszczony. Na tym, w tym momencie państwa narodowe im się wydaje, w dużej mierze być może po części mają rację, że nie są w stanie zatrzymać rozwoju kryptowalut, że nie są w stanie zniszczyć kryptowalut jako takich, zniszczyć na przykład, zatrzymać blockchain bitcoina, natomiast mogą pozbawić bitcoina cech, dla których bitcoin jest ważnym na, dla nas wszystkich y, narzędziem. No i do tego niestety dążą te wszystkie regulacje. Tutaj też padło ze sceny, że Amerykanie deregulują, a Europa reguluje. Ja się też z tym nie do końca zgadzam, dlatego że tak jak mówię, gdyby Amerykanie chcieli realnie deregulować i chcieli wspierać kryptowaluty takimi, jakimi one są, takimi, do czego one zostały yy, wymyślone, to by zderegulowały swój system finansowy. A tego nie robią w taki sposób. W sensie, gdyby ktoś, jakiś ustawodawca chciał, żeby właśnie rzeczy, które się dzieją na blockchainie, uznałby, że to są dobre rzeczy, to nie miałby żadnych problemów, żeby zmienić prawo tradycyjnego systemu finansowego, żeby upodobnić blok, żeby upodobnić system finansowy do blockchaina. To mogłoby być zrobione, a to nie jest robione. Stąd jest jasny i absolutnie jednoznaczny wniosek, że jedynym celem pseudoderegulacji jest zbliżenie systemu blockchainowego do systemu finansowego. No i tak się właśnie dzieje, dokładnie tak się dzieje w Europie, czyli idea regulacji kryptowalut polega na tym, że wszystko to, co się dzieje na blockchainie, ma w pewien sposób zostać jakby połączone z tradycyjnym systemem finansowym, chociażby zaczynając od tego, że przypuszczalnie już od czerwca przyszłego roku, gdziekolwiek, jeżeli będziemy chcieli kupić kryptowaluty, będziemy musieli na przykład się zidentyfikować, czyli jeżeli chcemy od legal, z legalnego źródła kupić kryptowaluty, będziemy musieli pozbyć się naszej prywatności. Już firmy re- silnie regulowane państwowe będą musiały znać naszą tożsamość. Czyli jeden z fundamentów technologii blockchain, czyli właśnie jakaś anonimowość, możliwość dokonywania transakcji bez pytania się kogokolwiek o zgodę, zostanie po prostu zaprzepaszczone. Czyli nie jest ich celem, na ten moment przynajmniej, zniszczenie kryptowalut jako takich, ponieważ tego nie mogą, ale zmiana tego, jak kryptowaluty działają w taki sposób, żeby się wpasowały do ich stworzonego przez nich systemu, który działa na, na szkodę nas, nas, nas wszystkich.
Ale dlaczego o tym, o tym zysku? Yy, dlatego, że yy, ja powiedziałem i teraz akurat przedstawiam wizję, która może się wydarzyć, ale nie musi. Chodzi o to, że jeżeli my mówimy bardzo dużo o adopcji, jeżeli my mówimy o tym, że fajnie, bo na przykład, to też dzisiaj padło ze sceny, że fajnie, bo może się wydarzyć tak, że jeżeli już te regulacje wszystkie dojdą do skutku, to wtedy człowiek będzie mógł sobie kupić na koncie w banku bezpośrednio bitcoina. W mojej ocenie jest to droga, którą bitcoin nie powinien iść. On oczywiście tym pójdzie, nie mamy możliwości tego zmienić, natomiast jest to zła droga. Jest to zła droga dlatego, że my naprawdę potrzebujemy jako społeczność, żeby mieć to narzędzie w walce z opresyjnym państwem, mieć ten wentyl bezpieczeństwa, którymi, w którym możemy funkcjonować, który spowalnia, jakby spowalnia ten walec, walec regulacyjny. My potrzebujemy bitcoina takim, jakim on jest. A jeżeli Bitcoin będzie zyskiwał nowych użytkowników, ale to będą użytkownicy, którzy nie są absolutnie zainteresowani cechami Bitcoina innymi niż jego szybki zysk, no to tak naprawdę, czyli ktoś, kto kupuje Bitcoina w banku, on tak naprawdę nie kupuje żadnego bitcoina, go nie obchodzi prywatność, go nie obchodzi brak możliwości blokady transakcji, to go po prostu nie obchodzi, bo on to kupuje jak każde inne silnie regulowane aktywo. On jest wtedy użytkownikiem nie bitcoina, on jest użytkownikiem jakiegoś aktywa, o które wierzy, że urośnie. Dodatkowo kupowanie, kupowanie w taki, jakby integracja bitcoina z systemem finansowym grozi wprowadzeniem chociażby systemu rezerwy cząstkowej w oparciu o bitcoina, czyli drukowanie de facto nowych bitcoinów, co też jest bardzo dużym zagrożeniem. No ale wracając do tego użytkownika, który kupi, kupi sobie bitcoina w banku, czy też kupi już obecnie przez kartę płatniczą na jakiejś giełdzie, to też jest użytkownik, który z mojej perspektywy zagraża całemu bitcoinowi jako takiemu, zagraża jego, jego wartościom, zagraża, on osłabia broń, którą społeczeństwo, którą społeczność kryptowalutowa wypracowała w walce z opresyjnym systemem. A dlaczego zagraża? Zagraża dlatego, że jeżeli się okaże, że to, co też było bardzo często pochwalane, nawet mówione wprost, że bitcoin nie zniknie dlatego, że za dużo dużych graczy w niego weszło, za dużo wielkich firm, wielkich funduszy. To jest prawda, tylko to, ten medal ma zawsze dwie strony. Oczywiście szansa na to, że jakikolwiek ustaw- ustawodawca w państwie, w którym olbrzymie pieniądze zostały zainwestowane w bitcoina, nagle powie nie, zakazujemy korzystać z bitcoina, są małe. Tak, obiektywnie są małe, to jest prawda. Natomiast i rodzi się pewien problem. Problem jest taki, że jeżeli już każdy użytkownik bitcoina, który go tylko kupił, jest w pewnym, w pewnym w pewnym, w pewien sposób udziałowcem rynku kryptowalut, jest udziałowcem bitcoina w takim kontekście, że jeżeli cokolwiek rząd będzie chciał robić z tym bitcoinem, to on będzie tym zainteresowany. Im więcej jest takich graczy, tym większą polityczną siłę ma społeczność kryptowalut. Tylko jeżeli ta społeczność kryptowalut będzie się składać z ludzi, którzy są zainteresowani jedynie zyskiem, osiągnięciem zysku na kryptowalutach, a nie są zainteresowani, nazwijmy to, wartościami, czy też możliwościami, które te kryptowaluty dają, to ta społeczność ma dużo inne oczekiwania od sił rządzących. W sensie, jeżeli ktoś chce tylko i wyłącznie, żeby bitcoin rósł i nic, niczym innym nie jest zainteresowany, to jeżeli jakikolwiek rządzący wyjdzie do nas z ideą, że no to okej, okay, bitcoin już jest uregulowany, już jesteśmy w stanie złapać każdego, kto kupuje, kto sprzedaje, bo na, bo na tym etapie na razie regulacje rządowe są, to w tym, na tym etapie jest okej, ale kurczę, jednak ludzie jeszcze po tym blockchainie robią wielomiliardowe transakcje i nikt nie ma na to wpływu. Tak nie może być, tak nie może być. I mogą uznać, mogą na przykład chcieć wpłynąć, coś co teraz nam się wydaje całkowicie niemożliwe, mogą chcieć wpłynąć na przykład na to, jakiego rodzaju transakcje mogą się znaleźć w blockchainie, a, a jakiego rodzaju nie mogą. I generalnie panuje konsensus, że bitcoina się nie da zepsuć w taki sposób, ale ja się bardzo mocno z tym nie zga- nie zgadzam, uważam, że się da. A no dlaczego? Chociażby to nie musi tyczyć się tylko bitcoina, to się może tyczyć każdej innej kryptowaluty. Wyobraźmy sobie schemat, w którym y, jakiś połączony regulator, nie wiem, amerykańsko-polski, być może jeszcze po jakiejś wojnie, jak wstanie nowy jeden hegemon, jeszcze do, dodamy do tego chińskiego, powie, że od dzisiaj wszystkie giełdy regulowane w zasadzie w tych wszystkich y, ważnych miejscach świata nie mają prawa akceptować transakcji, nie mają prawa akceptować bloków, w których znajduje się transakcja z czarnej listy, która tam wspiera terroryzm czy jakiekolwiek inne rzeczy. Wyobraźmy sobie takie polecenie, taki, taki rozkaz dany wszystkim światowym giełdom, na których, giełdom, bankom i tego typu instytucjom, na którym jest, nie wiem, dziewięćdziesiąt parę procent wszystkich bitcoinów. Co się wtedy stanie? Jakby nie ma wcale żadnej pewności, że taki rozkaz nie zostanie wykonany. Powiem więcej, jestem absolutnie przekonany, że taki rozkaz zostanie wykonany. I y, wszyscy górnicy, i nastąpi oczywiście fork na sieci Bitcoin, natomiast prawie wszyscy użytkownicy będą głosować czym? No portfelem. Więc oni będą trzymać i będą wyceniać tego bitcoina, którego mają y, trzymanego na giełdzie. I tak po prostu będzie. I nie ma przeciwko temu żadnej, y, żadnej obrony tak naprawdę, dlatego że społeczność to już nie będą ludzie, którzy są zainteresowani prywatnością, są zainteresowani tym, żeby y, bitcoina było na przykład tylko dwadzieścia jeden milionów, czy też są zainteresowani tym, żeby nie można było cenzurować transakcji. Nie.
Tam będą jakby udziałowcem całego systemu Bitcoin będą ludzie, których interesuje tylko i wyłącznie zysk. Dlatego pójdą po prostu za, yy, pójdą po prostu za tą częścią blockchaina, która gwarantuje im najwięcej pieniądze, naj, najwięcej pieniędzy i w taki sposób z zasady dziel i rządź będzie można, yy, jakby rządy będą mogły ograniczyć realne działanie Bitcoina. Czyli na początku zapraszamy największy, największych graczy do tego, żeby zainwestowali w Bitcoina. Ci najwięksi gracze inwestują w Bitcoina, są udziałowcami, nie są w stanie się z niego, w sensie nie są w stanie sprzeciwić się rządowi tak jak pojedynczy ludzie. Następnie rząd już mówi, no dobra, nie blokujemy Bitcoina, blokujemy tylko te złe transakcje. Powstaje nowy Bitcoin, ale tego nowego małego Bitcoina, który dalej chce zachować pełną, pełną autonomię od cenzury, jego już będzie można zablokować. Jego będzie już można prawnie zakazać używać, dlatego że podzielimy społeczność bitcoinową i te jakby dziewięćdziesiąt pięć procent udziałowców albo dziewięćdziesiąt dziewięć procent udziałowców będzie bardzo zainteresowana tym, żeby to ten, ten oficjalny, uregulowany w pełni bitcoin był tym prawdziwym. No i oczywiście, jeżeli się uda raz zrobić jakikolwiek wyłom w konsensusie bitcoina, będziemy mogli robić absolutnie każdą, każdą dowolną zmianę. Bo trzeba właśnie zrozumieć, że naturą rządzących, obecnie oczywiście, chyba że dojdzie do jakiejś rewolucji, to się wszystko zmieni, ale obecnie natura rządzących skłania ich do tego, żeby regulować absolutnie każdy kawałek naszego życia i nie po to oni wprowadzają regulacje w systemie finansowym, żeby nam dać jakiś wyłom w świecie kryptowalut. Ten wyłom obiektywnie istnieje, muszą go zaakceptować jako rzeczywistość, ale to nie zmienia ani o jotę tego, że cały czas będą chcieli z nim walczyć. Nikt, kto nie chce uwolnienia gotówki, nie chce przywrócenia tajemnicy bankowej, nie chce ograniczenia wszechmocy urzędników nad naszymi pieniędzmi, nie jest wiarygodnym partnerem do rozmowy w sprawie wolności w kryptowalutach. Dziękuję.